Ostatnimi czasy uzbierało się sporo nowości z DC, o których chciałbym pogadać, bo w sumie już je przeczytałem, a niestety jeszcze nie miałem czasu zrobić odcinka. Zapraszam więc do dość sporego, jak na ten kanał, zbiorczego omówienia komiksów DC, w którym znalazły się Batman, więcej Batmana, flagowy tytuł Gaimana, kontynuacja serii bazującej na kultowym tytule Gaimana, nowa historia kolesia, którego kiedyś pisał Gaiman oraz klasyczny Morrison na grzybkach. Na wstępie odhaczmy tych Batmanów, gdyż wokół tego zawsze jest bardzo dużo kontrowersji. Dla niewtajemniczonych powiem tylko, że osobiście nie jestem zbytnio fanem Batmana i większość historii sprowadzających się do o nie, jestem Batman, jest mi smutno oraz źle, staje się dla mnie czytelna. Niemniej jak zwykle postanowiłem sprawdzić to, co wydał Egmont, z nadzieją, że będzie przynajmniej o czym pogadać. No i cóż, jak widać, coś tam mam do powiedzenia. Zaczynając od Batmana Wojny Jokera, mogę powiedzieć, że w sumie miałem intensywne wrażenie, iż gdzieś to już widziałem. Bo to jest smutny Batman, któremu niby wszystko odebrano, bo Joker przejął jego firmę, cały sprzęt i generalnie jest smutno. Poza tym jego wszyscy bliscy są atakowani, bo zły pan wie dokładnie, kim oni są i stara się ich powykańczać. Gdzieś tam w tle przewija się też nowa Punchline, czyli postać stworzona na potrzeby zastąpienia Harley Quinn, która w komiksach dostała już swój redemption arc. Rozumiecie już sami, że generalnie jest to typowy event, gdzie dzieją się rzeczy większe niż życie, a nasz bohater musi udowodnić, że jest ludzkim bogiem i po raz kolejny stawić czoła swojemu największemu antagoniście. Mogę więc standardowo powiedzieć, że jeśli lubicie taki sposób pisania Batmana i macie ochotę na pozycję w takim stylu, to po prostu go kupujcie i cieszcie się. Mojej opinii możecie się jednak domyślać z samego podejścia. Powiem jedynie o rzeczach, które w jakiś sposób mi zaimponowały, a są nimi rysunki wyglądające naprawdę świetnie. Widać, że Jimenez ma talent, bo następuje tutaj skok jakościowy chociażby o warstwę graficzną, dzięki czemu czytało się to całkiem spoko, a przynajmniej nie były to męczarnie. Poza tym podoba mi się wątek Batgirl, a przynajmniej jego początek, gdzie ktoś postanowił skonfrontować ją z Jokerem po latach traumy, jakie przez niego wycierpiała. Szczerze mówiąc, to chyba wolałbym całą podróż psychologiczną Barbary niż event, który dostałem, aczkolwiek ten skrawek pomysłowości i tak był ok. Chcę jednak zaznaczyć, że nie chcę tutaj winić twórcy. Z tego, co udało mi się doczytać, po raz kolejny był tam jakiś pomysł na pisanie Batmana, ale przedstawiciele wydawnictwa się wystraszyli i doszli do wniosku, że nie można nietoperza rewolucjonizować, a należy pisać go od linijki. No i niestety widać, iż po raz kolejny dostajemy po prostu dzieło mdłe, gdzie tylko wytrwali fani będą rzucać pochwały. A szkoda, bo im więcej będziemy to chwalić, tym mniej świeżości będziemy dostawać. No i w sumie podobnie wypada Batman Budowniczowie Gotham. Tutaj jednak to Dick Grayson jest Batmanem i to on musi stawić czoła nowemu zagrożeniu. W związku z tym dzieją się rzeczy wielkie, do rozwiązania jest jakaś tam tajemnica, a nam jakoś czas mija podczas lektury, która nie jest ani zła, ani dobra.
Pragnę jedynie dodać, że całkiem fajnie wypada tutaj wątek rozbudowy miasta. Dzieje się on równolegle z normalną historią i szczerze to wolałbym całą taką fabułę, gdzie wielcy panowie dbają o rozwój miasta, starając się przy tym zawładnąć jak najwięcej władzy dla siebie, od tego, co dzieje się współcześnie. Jeśli oglądaliście Arcane, to wątek Jace'a i Victora jest do tego bardzo podobny i w sumie wypadają one równie ciekawie, choć tutaj współczesna opowieść Batmana zajęła zwyczajnie zbyt wiele miejsca. Poza tym ostrzegę was, żebyście nie dali się zwieść na nazwisko Snydera na okładce. Ten komiks napisał niejaki Kyle Higgins, a Scott Snyder jedynie nadzorował pracę nad scenariuszem, wywalając bądź akceptując określone pomysły. Dlatego jeśli macie go sprawdzić wyłącznie dla nazwiska twórcy, którego lubicie, to pamiętajcie o tym. Ja natomiast powiem, że z tych dwóch komiksów najchętniej stworzyłbym jedną opowieść osadzoną na przełomie XIX i XX wieku, gdzie Batgirl radzi sobie z traumą, a jej mąż podąża za marzeniami o rozbudowie miasta. Przechodząc do kolejnych komiksów, chciałbym zacząć od Sandmana. Jak możecie pamiętać, byłem oczarowany pierwszym tomem, który w zasadzie dał mi naprawdę dojrzałą opowieść, gdzie Gaiman nieco się hamował, dzięki czemu dało się to wszystko ogarnąć. No więc jeśli ktoś liczył, że to samo otrzyma w drugim tomie, to może się nieco zdziwić. Bo niestety czy stety drugi tom Sandmana to już historia 100% Gaimanowa, gdzie autor popuszcza wodze swej fantazji, sprawiając, iż jest to lektura o wiele bardziej skomplikowana i niedorzeczna. Części ludzi się to spodoba, inni będą narzekać, a więc każdy musi sobie odpowiedzieć, co tak naprawdę lubi. Ja osobiście bawiłem się dobrze, gdyż jest to naprawdę pomysłowe i odjechane, ale jestem pewien, że nawet jeśli komuś podobał się tom pierwszy, to ten drugi już może go odbić. Innym komiksem, dla którego Gaiman jest ojcem, są Księgi Magii. A właściwie Gaiman to taki ojciec chrzestny, bo tak się składa, że jest to seria pisana przez innego twórcę, ale nawiązująca do wspomnianego klasyku Gaimana, którego swoją drogą recenzowałem nie tak dawno, bo ukazało się wznowienie, także wrzucę wam link w opisie. I muszę przyznać, że stety niestety przyszedł scenarzysta z lepszym pomysłem, dzięki czemu ta seria zwyczajnie okazała się być lepsza niż jej pierwowzór. Bo oto ktoś wpadł na pomysł, że skoro głównym bohaterem jest nastolatek, to może warto napisać tę historię w klimatach Young Adult. I w sumie wyszła z tego fantastyczna młodzieżówka. Każdy zeszyt ma pomysł na siebie, swój własny charakter i jest w pewien sposób uroczy, dzięki czemu naprawdę chce nam się to czytać dalej. To już nie jest ta sama patetyczna opowieść o magii, a luźna, fajna fabuła, która się tym wszystkim bawi. Dlatego zrozumcie moje zdziwienie, gdy ujrzałem, że jest to komiks dla dorosłych. W sensie, ja rozumiem, iż Sandman Uniwersum to są bardziej dojrzałe i mroczne historie, ale serio? Naprawdę nie można było tego oficjalnie uznać jako młodzieżówki? Jestem pewien, że znajdzie się tutaj mnóstwo osób nie będących dorosłymi, a mogących świetnie bawić się przy lekturze tego. Dlatego osobiście nie sugerowałbym się tym oznaczeniem i z radością polecam to nawet tym starszym niedorosłym, bo ewidentnie czuję, iż jest to historia dla nich. Dobra, dotychczas było stosunkowo neutralnie, bo nawet jeśli coś mi się nie podobało, to zwyczajnie nie miałem wobec tego oczekiwań.
No ale niestety przy najnowszym Hellblazerze już takowe posiadałem, bo w końcu Konstantin jest jednym z moich ulubionych bohaterów mającym mnóstwo fenomenalnych historii na koncie, a Tom Taylor to jeden z najlepszych scenarzystów, jacy w tym momencie działają w branży. W związku z tym niesamowicie boli mnie to, co ostatecznie dostaliśmy. Bo najnowszy Konstantin to chyba najgorszy Konstantin, jakiego miałem okazję czytać. A tak się składa, że czytałem wszystkie serie, jakie ukazały się na naszym rynku, poza dziełami Delano. Tak, nawet Azzarello, powszechnie uważany za najgorszego scenarzystę przygód tego bohatera na naszym rynku, miał lepsze pomysły niż Taylor, który wydawał się być świetny do tej roli. Ale dobra, po kolei. Przede wszystkim ten Hellblazer nie ma żadnej głębi. To po prostu zwykła historia, gdzie Konstantin wykonuje sobie jakąś misję poboczną, a w tle giną ludzie i pojawia się sam szatan. Każdy, kto zna tego bohatera, ma świadomość, że to nie jest nic nadzwyczajnego. Problem tylko w tym, że w zasadzie ta fabuła jakoś się toczy, a my nie czujemy, żeby to wszystko prowadziło do czegoś konkretnego. I jasne, nie przeszkadzałaby mi ta prostota, gdyby zostało to jakoś ograne, bądź sama misja miałaby być jedynie pretekstem do czegoś więcej, ale tu się w sumie nic nie dzieje pod tym kątem. Jestem autentycznie w szoku, iż odpowiada za to Taylor, bo jego historie zawsze stoją tym, że łączą dużą dawkę humoru i luzu z ważnymi motywami społecznymi, a tutaj wcale tego nie ma. To po prostu głupia historia, bez jakiegokolwiek polotu, mająca może z 4 dobre żarty, ale przynajmniej jeden był powtarzany tak często, że miałem go autentycznie dość. I boli mnie to wszystko, co mówię, bo liczyłem na ten tytuł naprawdę szczerze. Miałem nadzieję na solidną i dobrą historię, gdzie trochę się pozachwycam, pośmieję i ogólnie wystawię szczerą czwórkę, a może nawet piątkę na Goodreads. Natomiast dostałem coś fatalnego. Niestety, panie Taylor, choć wydajesz pan komiksy dobre, czy nawet fenomenalne, to niestety za Hellblazera radziłbym się już nie brać, a przynajmniej nie za jego solowe przygody. Tak jak i wam, moi drodzy widzowie, nie radzę raczej sprawdzać tego komiksu, no chyba że macie ochotę przekonać się, o co mi chodzi. Jednak ten odcinek nie może skończyć się negatywnie, bo w końcu został nam jeszcze Człowiek mięśniowej tajemnicy, który zaskoczył mnie naprawdę pozytywnie. Bo oto Morrison napisał kolejny metabełkot, lecz tym razem wbrew temu, co pisał na przykład w Multiversum, widzę tutaj duży sens. Jednak od razu ostrzegam, iż jest to pozycja bardzo specyficzna. Oto po raz kolejny Morrison napisał historię, w której łamanie czwartej ściany to za mało, więc postanowił zderzyć wymiary. I tym razem jest to pozycja, którą ja całkowicie rozumiem. W tym całym zagmatwanym świecie wyłożył nam tyle sensownych elementów, że da się z niej ułożyć konkretną, zamkniętą opowieść, mogącą wielu poruszyć. Wiem, iż brzmi to bardzo zagadkowo, lecz tłumacząc, o co mi chodzi, wszedłbym na terytorium spoilerów, a tego nie chcę za bardzo robić. Bo to rzecz na tyle dziwna i odmienna, że w pewien sposób zachwycająca, lecz Największą frajdę sprawia właśnie to odkrywanie nieznanego. Szczególnie warto tę pozycję sprawdzić, jeśli jesteście fanami dziwnych pomysłów z Doom Patrolu bądź Animalmana, które w moim osobistym rankingu znajdują się naprawdę wysoko. Natomiast jeśli już udało Wam się ten komiks przeczytać i chcielibyście poznać moje spoilerowe odczucia, to dajcie znać w komentarzu, bo chętnie bym o tym pogadał, jeśli będzie na to publika. Poza tym chciałbym serdecznie pogratulować nagrody wstępu roku. Dawno nie chciało mi się tak bardzo czytać wstępu do jakiegoś komiksu jak właśnie do Flexa, gdzie autor wspomina, jak wyglądała główna droga tego bohatera przez całe medium. Choć wiem, że była to niestety fikcja, to sama treść była na tyle zabawna, iż bawiłem się przy niej świetnie, a nawet w pierwszej chwili uwierzyłem w to wszystko. Ogólnie rzecz biorąc, polecam wam to z całego serca, gdyż te złoto należy poznać. Wow, udało się. Sporo pozycji miałem okazję poczytać, a mam przy tym świadomość, że i tak wiele tytułów ominąłem. Tym niemniej i tak omówiłem kilka ważnych komiksów, więc mam nadzieję, iż udało Wam się znaleźć coś ciekawego bądź rozwiać wątpliwości odnośnie ewentualnego zakupu któregoś z komiksów. Oczywiście czeka nas jeszcze jedno omówienie komiksów DC w tym roku, bo w końcu nie mogę przejść obojętnie obok nowego tomu Batman Death Metal czy Hellblazera Spurriera. A póki co dzięki bardzo za uwagę. Oczywiście czekam na Wasze opinie w komentarzach, a także miło mi będzie, jeśli polubicie ten odcinek czy zasubskrybujecie ten kanał, o ile jeszcze tego nie robicie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.